Dobra, witam teraz wszystkie osoby na streamie, bo <laughs> pomagam jeszcze mojemu koledze ogólnie tutaj w ogóle na OBS-a, bo za bardzo nie ogarnia, ale to ogólnie zaraz będziemy zaraz <laughs> zaczynać. O, witam Krzysiu, jak tam życie? Jak tam Krzysiu? Co, jak tam życie? No, co tam? O kurde. Dobra, sorry. Sztos, no to sztos. No bo jak tam u ciebie? Tylko nie mogę ponagrywać. No to szkoda. A co się stało, że nie możesz nagrywać? <sighs> Czekaj. Ale, a słyszysz siebie, czy tylko masz czarny ekran? A słyszysz się? No to, dobra, no to zrób tak. Jak tam masz przechwytywanie gry, to weź przechwytywanie ekranu, dobra? I zobaczmy, co się stanie wtedy. Jak będziesz miał przechwytywanie ekranu włączone. Program mi się... A czym nagrywałeś, Krzysiek? Co? Bo ja nagrywam OBS-em i ten ogólnie. Nie jest źle? Cały czas? Jest dobrze? No to dobrze, Jezu. <laughs> Dobra, no to musimy się na początku znaleźć.
Nie no, nie, nie no, dobra, to ten. To ja se możemy a w ogóle Krzysiu i wszystkim osobom, które są na streamie, polecam zostawić łapkę w górę, bo zakupiłem sobie nowy mikrofon i teraz chyba mnie o wiele lepiej słychać i jestem bardzo z tego. A GeForce'em też nagrywasz? No to. No Kajtowi też się podobno. GeForce w OBS? Jak to? Jak to GeForce w OBS? Czekaj, nie wiem, gdzie ty, zależy gdzie ty jesteś, kurde. Blisko spawna powiadasz? Czekaj, to ja też widziałem, jak byłem przy tym kanionie, jesteś przy też takiej jaskini bardziej. A, no to chyba to jest ten kanion, chyba o ci chodzi. Czy tu jest jaskinia taka głęboka jakaś? Widzisz mnie? Widzisz mnie? Za mną, za mną. No, dobra, to ty do mnie idź, to ty do mnie. A dobra, widzę cię, widzę cię, dobra, git, git, git. Idę, dobra, idę do ciebie, dobra. Już się noc robi, a my w ogóle ogarnęliśmy tyle, że patrz, że już jest noc i zaraz będą moby, nie mamy rzeczy. No tak, słuchać, super mnie słuchać, to dobrze, to dobrze. Kurde, ja nie mam jedzenia, a zaraz będą, za noc będzie. Zaraz zrobię sobie miecz w takim razie, bo widziałem tutaj jakieś te. Zrobimy sobie jeszcze... Siup. Kill off. I git. Ah, prawie spadłem do tego kanionu. Tam zszedłeś, ta? No widzę, dobra, to po cegłę, dobra, git. Wiem, wiem, wiem. Wow. To dobrze. Tylko że nie mamy jedzenia. W tym jest problem, że nie mamy jedzenia. Ale są... Nie, nie, to jednak nie. O, ale mamy kurczaka, którego nie mogę walnąć, bo jest lag. O, już jest dobrze. Dobra, git. No tak jest. Mamy ocean? Co? No, to pielce. Teraz od razu mi się Wiedźmin przypomniał. Jaki mam mikrofon? To jest teraz Emita, czy coś. Ogólnie mam statyw i ten, membranek, wszystko już jest zrobione, Krzysiu, wiesz? Wszystko jest zrobione.
A kiedy będzie już tego mój obiad?
Specjalnie po to, żeby na YouTubie dobrze było mnie słychać i w ogóle ogólnie, no, bo mi się ten popsuł jeszcze, co miałem.
Mogę mój obiad?
Nie wiem, czy to jest dokładnie teraz to jakiś... Zaraz ci powiem. Czekaj, Ta, to jest Trust Emita Plus dokładnie, Krzysiu. Jak ci to... Plus membrana i statyw. Jak ci to interesuje. Czekaj, ja ci muszę, ja to dam i bo chcę se ten, muszę se a masz, jak to masz. Ja sobie muszę jedzonko przepalić, bo nie, jestem tak głodny, że... Masz, masz, wywalam ci. Dałem, wyrzuciłem ci je. Ja sobie muszę zjeść. To git, to git. Domek? Nie no, domka to wydaje mi się, że na razie nie trzeba. Na razie może jakieś itemki, nie wiem, coś tego typu. A, no bo że nie zmieniłeś. No dobra, no to ten, no to możemy na spokojnie jeszcze trochę. Teraz nie może, będziemy musieli w ogóle wychodzić, to już chyba nie ma sensu, mi się wydaje. Ja sobie kobla pokopię. Potem możemy to zmienić na następny ten, bo wiesz, o easy to jest jednak. Słabo, słabo. Polecam ogólnie, jeszcze raz przypomnę i będę tak robił co paręnaście minut, o łapce w górze oraz subskrypcji, ponieważ jestem szanującym się youtuberem i no w sumie nie jestem youtuberem, mam tylko 20 subskrypcji, więc daj suba. O, od razu lepiej. <laughs> Dobra. Nie, dobra, nie, ja taki nie jestem, sorry. Dokładnie. No a to co robimy? Ja już bym może... Ej, może ja bym poczekał i ten kanion trochę pozwiedzał, bo... Dobra. Nie, nie, ja chciałem po węgiel se pójść, ale chyba... Ja mam niezły pomysł trochę, bo tu jest... Mogę spaść i nie wiem, jak to zrobić. Czekaj, tu jest... Tu chyba nie spadnę. Dzięki, nie pomyślałem o tym. <gasps> Jezu, dobra. To się wytnie, to się wytnie. Nie spodziewałem się, że już... No tak, powinniś... O, no i widzę, że... <laughs> Dobra, ja sobie pozwolę. Już żelazo masz? O ty. O, witam 3 osoby na streamie. No, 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 no. Dokładnie. Ale ja nie będę się tym chwalił, bo jestem szanującym się osobą. No, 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 masz rację. <laughs> I co? Jak to działa? A to dobrze, to dobrze. No, no nie wiem, no ja tego nie używam, <laughs> więc nie wiem. O ty cheaterze.
Ta. Od Minecrafta jest nie potem co będzie. Dobra. <laughs> Czekaj, to jest żelazo czy złoto? Nie, to żelazo. Dobra, idę po żelazo. Co? Skoczę do wody. O. O i mój węgiel. No i żelazo. Pog. Szamp. Ja mam, czekaj, ja mam teksturę zmienioną? Tego? Do żelaza czy nie? Nie za bardzo, kurde. No, trzy żelaza, no zawsze coś niby. Czemu? No bo teraz jest tak, że nie dostaje się damage'a, wiesz? Śnieżkami. Już tak jest, no zmienili to, bo kiedyś się dostawało. Teraz się już nie da dostać damage'a, no. Nie, teraz już nie można dostać damage'a śnieżką. Och, nie wiem, no, nie mi oceniać w sumie za bardzo. Co ja mam do powiedzenia trochę. Dobra, powiem, już minęło parę minut, więc przypominam o zostawieniu lajka. Dobra, to idź, idź, idź. Taki słaby trochę ten kanion. Trzeba przyznać. Polecam jeszcze zostawienie łapki w górę oraz o subskrypcji. O, słyszę zombiego. Zombie na górze, weź go sklep. Bo ja muszę dojrzeć do ciebie. No i git. O, no tak. Urażony. No to jest słaby, bo to jest słaby biom ogólnie trochę, no. No ja też bym zmienił, ale no wiesz jak to jest. No nie no, za chwilę nie, to już na następnego streama, bo już nie chce mi się wychodzić i ten. No, ale wiesz, no już nie chcę czasu tracić, bo już i tak trochę czekałem, więc i ci pomogę. No bo możemy się przenieść może stąd, bo to są słabe drzewa. No bo świerkowe drzewa mają brzydkie drewno. Ej, ej, ej. Jest. Ej, no weź, musiałem sobie przepalić żelazo. Ała, ty łopatę miał. O, żelazo dostałem od niego w ogóle. Nie. Nie. Czemu? No dobra, Jezu. Masz. No idziemy poszukać jakiejś miejscówki na ten, dawaj.
Nie mów, że spadłeś na dół. A, dobra. O kurde. Ale wybuch. Nie mam jedzonka, zjadłem właśnie ostatnio. A tak mocno cię obił? No bo to będzie. Kurczę. No a to idziemy stąd. Gdzie ty jesteś? O kurde, wybuch ktoś. <laughs> A to jest na hardzie grać od razu. Chyba idziemy, dawaj. O, ja sobie jestem za tobą, tylko se kurczak. Już? Czekaj, no to czekaj, jest. A, sorry, sorry, a idę do ciebie, idę ci pomóc. Idę, idę. Dobra, idziemy. Idziemy, idziemy. To poszukamy może osadników. Nie no, taka pustynia trochę słaba. To nie jest pustynia, co ty gadasz. Ale zombie za to jest, ała. Ała. Dobra, leży zombie. O. Widzę owce. Siup. Wybacz, owco. No już jest dzień, więc powoli, powoli dzień, więc już będzie. Gdzie ty znów poszedłeś? A, bo tam jesteś, dobra. Git, git, git. Git. O. Lód. Idziemy tutaj, idziemy tu? Dawaj, schodzimy. Tylko czekaj, dasz mi ten piec? Bo ja bym sobie przepalił jedzenie. I żelazo. O, żelazo, lol. Dobra, bierzemy, bierzemy. Biorę. Dobra, dobra. Mam 13, więc spokojnie. No. Czekaj, zobaczę, jak tam FaZe Clan przy okazji. Ciekawi mnie, jak tam ten. Nie, już jest, nie, nie jest 0. 15-5 jest, wow. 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 Dasz mi piecyk? Wrzuciłeś mi go? A, dobra, git, dzięki. Przepalamy sobie to. I przy okazji zrobię jeszcze jeden, bo chcę sobie, albo nie. Albo tak. Żeby jedzenie sobie. Oj. Za czym? Jakimś polano. Ja bym w ogóle biom zmienił, bo tam jest trochę słaby. No przeszedł na inny biom, no wiesz, o co mi chodzi, no. Trzeba tu cały wungiel. Dobra, git. Oj. Okay, może coś dalej jest jeszcze. Czy nie zebrałeś czegoś? O, pająka słyszę za to.
Pająk, dobra. 15-5, dobra. To nieźle, może jakiś comeback zrobią, to byłoby śmiesznie. No, a no ilu jest, no. Nic się jeszcze, weź mi nie kradnij z żelazo, co? A, ale mi kurczaka zabrałeś w takim razie. A nie, nie zabrałeś, dobra. Dobra, sorry. Sorry, sorry, sorry. Dobra, no. Już raczej przegrają, więc pójdę, więc w sumie. To rób sobie kill off. Dobra, co ja chciałem zrobić? Ja chciałem zrobić sobie na pewno żelazny kill off. A gdzie mój był na dole czy na górze piec? Na dole był mój. No, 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 dobra. Tak, zrobimy sobie jeszcze żelazny miecz, siup. Okej, co jeszcze? Okej, zostały mi dwa żelaza na razie, więc zrobię sobie. Jeszcze zrobię. Czekaj, bo mam trzy. Nie, to mój jest na górze. Mój jest na górze. Ale węgiel mi w takim razie mój zabrałeś, no więc. <laughs> No dobra. Oj, to 5. Masz, no masz, masz. Ja ci rzuciłem za dużo. Dobra, git. Ja sobie zrobię buty, bo mi zostało akurat na buty. Bo zrobiłem sobie jeszcze miecz i kill off, więc jest dobrze. Okej. Oj, sorry, węgiel ci zabrałem. Masz. Dobra, jeszcze ten sobie zabieram. Zabieram mój piec. Dobra, siup. Ja to też zabieram, to też. Ale to mój crafting. Nie, no dobra, nie będę, masz, masz, masz. Nie no, masz. Myślałem, że go nie będziesz potrzebował, to go wziąłem. No jednak będziesz. Dobra, ja wychodzę sobie na. Co, co, co? Oj. No to weź go, bo ja idę na górę już. Ja specjalnie zostawiłem go dla ciebie. Mówię, że będziesz go potrzebował. Więc wego. Teraz kurczaki pobiję w takim razie. No gdzie jesteś? O, okej. Czyli. Nie widzę cię, men. O, tam w prawo chyba. No idziemy, musimy znaleźć lepszy biom niż ten, bo. Musimy na pewno znaleźć lepszy biom, bo ten jest słaby. Ta, no. Wow. No nie wiem.
Realne, a Minecraft jest bardzo realistyczny, ty. Mordo, no ten śnieżny biom jest cały czas, to jest najgorsze. No o, czekaj, tu jest jakiś cave'ik? Nie, tylko żelazo, złoto, znaczy boże, ten. <laughs> Ta. Tylko wungiel. Ta, tak, ja byłem tak z Pawłem, wiesz? On szukał, chodził po żadnych cave'ach i w ogóle ja się tylko wkopałem w dół i znalazłem diamenty, tak dwa razy. On nic nie znalazł, już nie gra ze mną dlatego. Ta, obraził się na Minecrafta, Imagine trochę, ale no cóż. Można. No jeszcze, bo tu jest węgiel, to kopię na później. Zaraz wyjdę, spokojnie. Witam kolejną osobę na streamie. Jeśli nie zostawiłaś subskrypcji, polecam oraz zostawieniu lajka, ponieważ poszerza to zasięgi moje oraz streama. Z góry dzięki. <laughs> Nie no dobra, żartuję. Ale możesz lajka dać. Ta, no w sumie. Jest jakiś inny biom niż ten zimowy? No to jest jakiś shit, naprawdę. Co to się... Oj, oj. Wcale nie, to nie powiedziałem tak. To jest bardzo słaby biom. Nic nie powiedziałem. Nic nie powiedziałem, a co miałem? Nic nie, co miałem? Nic nie powiedziałem. Co ja tam? O. Wybaczcie krowy, ale to jest tylko gra. YouTube to it's a game, it's a game. <laughs> Ta. Dobra, nie wiem, gdzie jesteś, więc wywalone w siebie. Idę szukać jakiejś fajnej polany. A, też jestem na górze. Czekaj, idę też się przypalę. Mam 11 tych, wołowiny mam. No ja sobie krówki. A, też dobra, widzę, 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 widzę. Widzę. Oj, dobra, i git. Idę, idę. Okej, to sobie przepalę, też sobie przepalę jedzenie przy okazji. Okej, siup. Surowa wołowina, siup. Mhm. Dokładnie. Mam po.
Znaczy 147.
Dobra, to mam bewsztyki teraz, a bewsztyki dają dużo z tego, co pamiętam. Chyba najwięcej, no. Więc git. No, ciasto jest trochę useless, masz rację. Dokładnie. Tak jest. No wiem. No dobra, dobra. No jestem przy tym, wiesz, no tutaj gdzie byłem wtedy. Ej, bo ja mam wrażenie, że się nie słychać na streamie.
No, nie, tylko ciebie słychać.
No, chyba ci nie słychać. No, chyba ci nie słychać. U mnie, ciebie. No, chyba cię nie słychać, masz rację. No, u mnie ciebie też nie słychać, no to nie wiem, w sumie coś jest źle. W takim razie. A u ciebie mnie słychać? Aha, no to czemu u mnie ciebie nie słychać? W takim razie. Czekaj, coś jest nie tak w takim razie. Skoro u ciebie mnie słychać? O, nie wiem czemu. Chociaż wydaje mi się, że wcześniej trzeba by ciebie było słychać, jak sprawdzałem. Szczerze mówiąc. Kurczę, nie wiem. Nie słychać? W ogóle słychać grę? Halo? Ale gdzie? No ja cię słyszę. No. Co?
Też masz to samo co ja, czekaj, coś nie gra w takim razie. Coś jest nie tak. W takim razie.
Tak musiałeś chwilę zrobić.
To co ja mam, co teraz muszę zrobić? No coś, nie. Ej lol, masz to samo co ja, wszystko to samo ci podyktowałem. No nie wiem, czekaj. Co jest? Ta. Nie, nie zrespisz się na spawnie, tutaj się zrespisz, gdzie byłeś. Tak. No ale... Czekaj, to ja... No to ja też muszę to sprawdzić w takim razie. Dobre pytanie. A powiedz coś. A jeszcze raz coś powiedz. Co, ale mi pokazuje, że przechwytywania wejścia jest. Że jak ty mówisz, to mi się pokazuje, że mówi. No, wyszedłem na chwilę, no. Zaraz. Nie działają ci shadery, a dlaczego? No nie wiem, no to muszę to potem poprawić, bo teraz już ten... No to... Dobra, inaczej to zakończymy i zaraz wrócimy.